Cześć! Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować edycję kolekcjonerską gry Medieval 2 Total War, wydaną tylko w Polsce. Edycja przychodzi w takim właśnie fajnej skórzanej płachcie. Śmierdzi niesamowicie, czuć to skóra. No i tutaj już wiemy tą taką ulotkę z tyłu. Wydana była tylko w sklepie gram.pl. W cenie, no nie wiem ile tam było, 100 kilka, 100 kilkanaście, około chyba 120 nawet złotych, czyli dość tanio jak na edycję kolekcjonerską. Obecnie bardzo trudna do zdobycia. Mnie się udało ją wyrwać za 100 złotych, z czego tak się cieszę. No i dobrze, zapinane było, jak widzieliście, na taki rzemyk. I tak, otwieramy. No i właśnie pierwsza wada takiego opakowania, czyli no nie chroni to zbyt dobrze przed uszkodzeniami. No i właśnie taką też figurkę dostałem. No i w sumie taką dostał też pierwszy właściciel. Czyli tyle figurka jest dobra, nie tylko opakowanie już popsute całe. Figurka ogólnie no malutka. Szczegółowa też nie jest za bardzo. Aczkolwiek metalowa i dość ciężka jak na taki rozmiar. No i dobrze, to idzie na bok. No i teraz główne pudełko. Tak wygląda. I tu jeszcze mam takie otwieranie na rzep, jakby ktoś chciał. I tak. Tutaj mamy główne pudełko z grą, z płytami z grą. Nie tylko, jak widzicie. Dysk 1, no to drugie jest, widzę z drugiej strony. Jakieś dwa kody mam. Dysk 2. A tutaj ulotki Total War, Total War EK. Jakieś dwie. Albo tamta jest z dodatku Królestwa. Tutaj jakiś chyba dodatek mam do tego. Nie wiem, czy to było już, czy... A chyba było dodane właśnie do gazety Klik. Taka broszurka też, no to nie jest skład edycji chyba. Tutaj oczywiście katalog nowości z 2006 roku. Cóż za nowości były tam. Age of Empires, Neverwinter Nights 2, Guild Wars, Gothic 3, Dark Messiah, same hity. W porównaniu z tymi latami co teraz, to wtedy było bogato. Time Shift, Fear, Disney Magic, ja, Królik Bystrzak. Dobra, na bok z tym. Dalej mamy pocztówki. O, jedyna podpisana. Nie ma numeru, nie ma. Jaki numer? Ale nawet nie zauważyłem, że taka kartka jest. To już są czyste. Jest 6 sztuk. I dalej. Film DVD o powstawaniu gry i ścieżka dźwiękowa. Chyba, ojojoj, chyba dwa w jednym. Tak jest. Aha, tutaj widzę, że nie trzyma. Nie trzyma, bo zębów nie ma. Żeby to jakoś trzymało. Instrukcja. Klucz ja. Kolorowa. Stron 64, czyli grubaśna. Wszystkie typy, jednostki tam widziałem. Są napisane. Dalej. Poradnik gracza, czyli poradnik autorstwa Jacka Komudy. No, a spisu treści nie ma. To są kolorowe mapki, opisy. Stron 64, czyli chyba tyle samo co instrukcja. Dalej mam taki plakacik. Planista jednostek. Chyba jakieś drzewka rozwoju czy coś takiego. Tutaj również. Tu planista budynków znowu. Dalej mamy, co to jest? Mapka na specjalnym papierze. Polskie napisy.
Dziwna mapa, bo co tu mi tu robi? Karaiby. Fajnie, wow. Blisko dość te Karaiby nas, nie? A jest tu taka stylizacja papieru na stary. I do tego był jeszcze album autorstwa Jacka Komudy również. Tak samo jak poradnik. Dodawany był już poza tą edycją, czyli w skład tej edycji, ale już poza tą płachtą skórzaną. Tutaj są właśnie też wszystkie takie opisy każdej nacji. Liczy sobie 112 stron taki album, w twardej oprawie jest, kartki śliskie. I ogólnie bardzo dobry dodatek. Taki bardziej rozszerzony artbook. No dobrze, to by było na tyle w tej edycji. Mam jeszcze edycję brytyjską tej gry, którą też zaprezentuję i zobaczycie, która edycja jest lepsza. No opakowanie na pewno tamta, ale taką efektownością właśnie też opakowaniem niby, no ale niezbyt trwałym. Ale tam się chyba jednak bardziej będzie podobać. Jeszcze zobaczymy. To było tyle w tym unboxingu. Subskrybujcie, komentujcie. Zapraszam na kolejny unboxing angielskiej wersji Total War'a Medieval 2. Cześć!